Street Race.
Street Race. Jaki jest?
Argument duży.
Powiedziałbym, ale to nie powiem teraz.
<laughs> Ale Jezus.
Enus.
Aha, ale no.
Enus. Jedziemy.
<laughs>
No argumenty duże, no.
Enus.
Śmieszny ten samochód, śmieszny.
Eee.
Ha, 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 ha.
O ty, Sylo, w dziamdziaku.
To nie ja.
Dziamdziaku to mi się tylko z jedną osobą kojarzy.
O nie, no ty też mi się źle kojarzy to słowo.
Dziamdziaku. O!
Dziamdziaku. O, dobra, który tam pierwszy jest na łyb?
No Bonio. Ale Boczek sunie tutaj.
No tu masz. O, ziomek. Ziomeczku.
O! Dobra, walony na łeb.
Też sunę z nimi.
Ale ci wyjebie.
<laughs>
Ale go... No, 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 nie!
O!
Padłem do water.
Oj, oj, oj.
Ale Zepek, jakby ja już hamowałem, czemu robiłeś ze mnie swój hamulec, ty debilu?
Ole! O kurczę. Ale
Jakby
Żebyś nie pojechał sam z
ugrał na
ja już ładnie hamuję.
przodu.
tym, ugrał na tym, no. Ugrał na tym, to ugrał.
Nie no, jak, jak, jak przecież debil jest... Też wypadł.
No ale jest drugi, no.
Nie, no, no ugrał, bo, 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 byś, wy, bo byś uciekł
Nie, nie wypadł, Z P G nie wypadł w ogóle.
Nie.
No.
nam wszystkich, a tam sobie ogarnął, przecież dobrze zagrał.
Plus jeden. I Z P G nie wypadł w ogóle.
Jak?
Zesrał się, a nie wypadł.
No, zapiekła dupa dla Rudego, zapiekła, bo się nie udało.
No, także mówię.
Jakbym wypadł, to bym był
Tak, tak,
Z P G dobrze zagrał.
tam, gdzie ty, no.
tak, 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 tak było.
Dobrze zagrał, dobrze.
Dobra zagroda była.
Dobra zagrywka.
Piecze sracz, chłopie.
Potężne zagranie.
A i powiem wam, panowie, że następnym razem jak będziemy wstawać o szóstej rano, żeby nagrywać, to nie.
No, bo uszy bolą.
<laughs> No, Sheparda trzeba było dobudzać dosłownie godzinę, godzinę wstawał.
No, dokładnie, godzina trzeba się...
Umówiliśmy się co prawda na piątą, ale, ale Shepard wstał dopiero o szóstej, także masakra.
No, kurde bela. E, Także następnym razem nie.
Nie można ufać, nie można ufać.
Mówię nie.
Na takie poranne nagrywki.
Nie, nie, nie.
O kurde.
Nie, nie boję się.
Nie, nie boję się.
Te, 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 te. O Jezu,
Debile.
Wszystko całe życie robię
Jopek, zablokowali wszystko.
Zaparkowany.
źle.
Jedź
O
Gdzie się
Sylo.
kurczę, wiesz.
pchasz tym rudym samochodem, no?
Uważajcie na Hankę, bo tu kartony są. Uwaga!
<laughs>
A widzieliście na tym?
Ja na boczkę muszę uważać.
O, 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 o.
Mi się, mi się to przypomniało, bo oglądałem ostatnio...
A rocznica była niedawno.
Nie, Sylo, yy, oglądałem Łączy Nas Piłka,
O, Hanki w kartonach?
Też
A rocznica też była, no.
jak...
oglądałem, może
Ja, dobra, jak lecieli do, do tego, wiesz, jak już w Katarze byli praktycznie i Lewandowski po prostu chciał pokazać dla
A widziałem to, było... Ta.
A, ja oglądał, no.
trenera i dla chłopaków, jak Hanka w kartony palnęła, haha.
A.
I co?
I nie pokazał, bo mu się inny filmik na YouTubie włączył i później już nie miał internetu, więc... <laughs> Więc to było takie sadge dla lewego, bo wiesz, nie mógł dokończyć żartu nawet tak. Ej, chłopaki, pokażę wam coś śmiesznego. To było, po czym nie pokazał tego, tylko jakiś bezbeczny kawałek filmiku i tak, a, to, to później wam pokażę.
<laughs>
<laughs> Tak smutno, smutno dla lewego.
Naprawdę tak było? O nie.
No tak, smutno dla Robercika.
Bo to rocznica była Hanki w kartonach i chciał pokazać to.
Właśnie.
To o to chodziło.
Uh, ale...
A to kiedy jest rocznica Hanki w kartonie?
A to widzę, że Sylo tam się zna, a my jak morderstwo.
Tak, bo ostatnio dostałem info właśnie, ty, dzisiaj święty, zrobiłem jakie?
Gada nagle.
Hanki
Ha,
Jak cię
twarde jakie.
ka Hanka w kartony uderzyła.
pchali w sra...
Jak cię pchali w srakę. <laughs>
Nie no, co ty.
O, to jest słowo, które nie zostało
Gimper, Gimper, sraka cię robiła, <laughs> Gimper, Gimper.
wypowiedziane.
Ciekawe ile lat ma teraz ten ziek, bo to było w sumie dobre x lat temu ten co to
Dobra. A jak,
Nie,
nagrał.
jaki?
z siedemnaście?
No, Gimper, Gimper, sraka cię robiła. No to mówię, to już jest, no już pewnie jest starszym ziomkiem.
Był taki filmik?
No i co, i tak go sraka robiła.
Ej, ale powiem wam, że gdzieś tam ostatnio wszedłem sobie w spam czy wiadomości inne na, na Facebooku
No.
I dostałeś wiadomość, jak ja cię jeszcze wyzywałem.
i było po prostu sprzed sześciu, sprzed sześciu, siedmiu lat było dużo wiadomości od, wiecie, ówczesnych gdzieś tam jakichś widzów, którzy pewnie mieli po te czternaście na przykład lat, a teraz mają właśnie coś, wiesz, po dwadzieścia i, i śmiesznie wyglądają na przykład te wiadomości, które widzisz jakby od nich i nowe profilowe, które teraz <laughs> mają jakby, nie?
dwadzieścia dwadzieścia jeden, no. <laughs>
Że tak, kurczę, no ta wiadomość nie pasuje mi do tego, do tego gościa, który to napisał na przykład, także...
Bogaty. Już poważny pan z tym, z garni, w garniturku.
Doktor, lekarz, medycyna, nagle pisze do Piotrka, że cię sraka robiła, jest?
W wieku, w wieku dwudziestu lat generalnie może być problem, Sylo, ale na przykład wiesz, jakiś młody biznesmen, o, na przykład.
Soraka cię robiła? No tak, no mogła robić Soraka.
To raka cię robiła.
To bez ulta. To eskę se w dupę wsadź.
No i to bez A D carry.
Frędzlu.
No, Bachus ci pozycję zajął ostatnio, jak graliśmy.
A, ale normale to sobie możesz grać, chłopie.
Sylwestrowicz. Sylo, nie ma nic innego w tym momencie do,
A.
Żenada.
do takiego grania.
Jak nie ma, jak gramy przecież z chłopakami.
Ale jest pre-season.
Nie.
To ci nic nie daje.
Aha.
Daję.
Nic nie daje. Jakby rankedy w sensie nic teraz nie dają.
Daję. No i co, i tak się...
Dodatkowo gramy bez, z gościem, który nie ma trzydziestego poziomu. Nie może grać rankedów.
Żenada. Żenada grać na boty. W Lola.
Jakie boty?
Jakie boty?
To ludzie grają, Sylo. I wiesz co, też są dobierani.
Na dwudziestym poziomie co boty. Żenada, żenada.
Ale nie daje nam ludzi na
Dawaj z
<laughs>
dwudziestym poziomie.
nami zagraj pięć na pięć taki cwany.
Przegrałem z wami ostatnio, Sylo.
Ale pięć na pięć.
No graliśmy piątkę przecież.
Ale nasz team na twój.
Jaki team, Sylo? Spocuch, spocuch Sylo, trzy tysiące godzin Caitlyn na Jojka dwudziesty poziom.
Sylo, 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 Sylo jest, Sylo jest, ma teraz fight mode, on teraz próbuje, wiesz, tak udawać, tak bym robił na właśnie na Fame M M A.
To jest to. To.
No, bo no spróbuj, twoja piątka, moja piątka, solo
No, dawaj. Ja
No, no.
za garażami.
biorę cenzorkę, ja sobie biorę Matiego, <laughs> biorę sobie Pawła, Kamila, ja
<laughs>
Aha.
cenzor, Mati, Paweł, Kamil.
O, o, super.
I C S ek, o, na, na rezerwie.
Świetnie, tak. Je jeszcze, jeszcze wyższe rangi daj, żeby Jojka dwudziesty poziom pokonać. Bo, bo nie dasz rady, Sylo.
Jasia jeszcze może sobie dobierzemy.
Będzie ciężko.
Nie, ale Sylo tak będzie sobie po prostu przedłużał chuja, no jakby
O, to plus
Nie
zostaw go,
jeden.
może przedłużać, że jest git.
jakby.
O, to plus jeden.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, słuchaj, każdy tak mówi. Każdy tak mówi, a potem się okazuje.
Nie, jest okej.
Najpierw Sylo, ja muszę grać ranked, ja muszę grać ranked,
A później zerknę.
No jest okej, jest okej.
ale jest pre-season.
No i co, my i tak z cenzorkiem jak przegrywamy
Jest pre-season.
Ranked, ranked.
rankeda, to jest taka sama <laughs> reakcja jak w sezonie.
Ranked, ranked.
<laughs> U nas nie ma różnicy w reakcji.
Czy co, krzyczycie?
Ranked przegrany to ranked przegrany, <laughs> chłopie, nie ma, że to pre-season, że się liczy, nie liczy.
O, ktoś tu wyjechał sobie.
What the shit.
Kurde, tam.
Sylo!
No dogonisz mnie na jakiejś prostej ostatniej.
Palnij w coś w końcu.
Walnij w niego!
Palnij coś. No nie mogę go dogonić tu.
Staram się jechać dobrze, ale będzie ciężko.
Właśnie, prędzej ja będę bił. Ciężko mi będzie cię nadgonić jeszcze. Bez żadnego boosta na tej prostej.
No to jest ta prosta, no ta prosta to jest...
Szczerze, no.
Mocno.
Jakbym miał boosta, to byłoby git, ale, ale
Jadę!
Ja mam rozbity
Jadę!
nie mam.
To jest meta chyba jakaś już, nie?
samochód też dosyć mocno.
O, to też mam rozbity, pozdro.
O, i się... I się zesrało.
O!
O!
Znowu się zestrało.
Dawaj, jedź!
No i mam boczek na ostatnim zakręcie.
Ale się wys... O!
Jedź tam.
Co to jest? Co to jest za tekstura tutaj? Jakby, czy mogę się dowiedzieć?
Jedź tam.
Kurwa,
Dawaj!
Masz już to.
zajebana gra w
No,
Dobrze!
dupę pierdolona.
mówiłem, że ostatnia prosta ciężko będzie. Nara. No dobra, to zmieniła się fura.
Kurwa, więcej szczęścia niż czegokolwiek.
Tak.
Po prostu. F jeden Skill Race trzy, więc jedziemy dziesięć F, no wiadomo.
A, to F jeden trzeba kliknąć.
dziesięć F mamy, także git.
Ale został na tym drzewie.
Jak tam? Jak tam?
Ja dupia.
Najlepsze. Uwielbiam startować z pierwszej pozycji.
A, że skill race'a zrobił.
Został na tym drzewie, tak.
Uwielbiam startować z pierwszej
No co, skill race.
Wiemy, widzimy, widzimy, widzieliśmy.
pozycji. To jest przepiękne, zawsze.
A, by ci kasację zrobił na tym z przodu.
Dobra, punkcik.
Uwielbiam, uwielbiam.
Dobra.
Uwielbiam.
Jeszcze P N G.
<laughs> Drzewo tam.
Więcej zwalniaj tym autem, śmieciu ty.
<laughs>
Dobrze,
Zwiedzaj, zwiedzaj.
Mocne drzewo.
dobrze, dobrze zwalniaj.
Wal go na łeb, wal tego Z P G na łeb.
Właśnie cię ro robicie, dokładnie. Robicie jak chce, Z P K. Tak.
A co robi?
Oj, oj, oj.
Wal tego, tę cieciorkę na łeb.
Dobra. A.
Cieciork.
A spróbuj tylko przed punktem, to ci oddam.
Chłopie, tę cieciorkę.
A co, wy się tam z przodu stykacie, czy co?
<laughs> Wal go!
Że tak...
Aaaa!
A, dobra.
Patrz jak wywalony, patrz jak wywalony.
Dobrze! Walka! Walka! Stalka!
Dawaj boosta. Bo to gdzieś jest.
Halka.
Halka, stalka, stańka, wstańka.
Hańka, Stańka. Dawaj, boost! Leć w te drzewo!
Go the boost. Ale poszedł w drzewo.
Ale cię drzewo uratowało właśnie, Z P G w ogóle.
Drzewka.
No.
Dobra, chłopaki, macie jeden cel, różowiutki taki.
Aha, <laughs> to, co to
Z przodu.
To posuń się.
ma być za...
No jesteś...
No jesteś pierwszy, no opie.
Co mnie to obchodzi?
Czego ty szukasz?
O ty.
Sylo debil, Sylo debil.
Nie no, śliznąłem się, ale okrążyłem.
No, ty typie!
What the shit?
No typie!
What? Ty! Ale Z P G!
Co?
A to co to był za atak?
No robię sobie po prostu przejazd, no co ci powiem.
Aha.
Robi przejazd.
Dobra. Walony na łeb, Z P G.
Śliznąłem się delikatnie, ale ogarnąłem, o co chodzi.
No. Ta, ta, organo, ogarnąłem, ta, ta, ta.
Nie wiem, to przyhamowanie akurat było.
O co chodzi w sensie? Bo ja nie wiem.
Że ogarnąłem.
Kurwa.
O, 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 nie ma punktu Z P G!
Lecę!
Ale żeś na mnie wylądował, chłopie.
Ta.
O ty kurde, co tu się, co tu się podziało?
Oho! Oho!
Nie, coś tam się wydarzyło dziwnego, jadę dalej.
No, ludzie w siebie uderzyli.
Shepard był w pionie. Shepard był w pionie przez chwilę.
Shepard był w strachu nawet.
<laughs> Shepard w
Shepard
Shepard w strachu,
pionie to
strachu.
wow.
zawsze jest.
Ła!
<laughs>
<laughs>
Ja? Nie, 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 kolego.
Shepard w strachu, wow.
No ty jesteś największą pizdeczką z naszego grona tutaj,
Jak mu wysyłam selfie.
Shepard!
także...
Dawaj na tym buście, leć!
<laughs>
To nieśmieszne było, Shepard, z twojej strony.
Leć po niego!
Ty, bo meta.
Ale ja się, śmia- ja się śmiałem, ja się śmiałem.
No ja nie, nara.